Dzień dobry, Leszek Slazyk. Dzisiaj z Pekinu, z miejsca, które pięćdziesiąt lat temu było jednym z kombinatów hutniczych w stolicy Chin, a dzisiaj pełni zupełnie inną rolę. Pozostawiono część tych obiektów industrialnych, bo to nawet nie budynki, to są instalacje, które kiedyś były elementem huty, a dzisiaj tutaj jest park technologiczny, w którym będziemy dzisiaj się spotykali z ludźmi, którzy uczą roboty, jak się zachowywać przy stole, jak porządnie sprzątać mieszkanie i jak opiekować się ludźmi, którzy opieki wymagają. Takie rzeczy właśnie w Pekinie.
No właśnie wychodzę z miejsca, które kolokwialnie rzecz ujmując znowu mi zryło beret, czyli z miejsca, którego nie mogłem filmować, a, a które pewno później pojawi się w filmie dokumentalnym. To taki ośrodek szkolenia robotów. Um, jak to wyjaśnić? To jest miejsce, gdzie ludzie, trenerzy za pomocą manipulatorów uczą, powtarzając pewne czynności, uczą wykonywania tych czynności. Począwszy od tego, że maszyny są w stanie przełożyć na przykład jabłko ze stołu do patery albo z patery na stół, po takie rzeczy jak na przykład wkładanie prania do pralki, wyjmowanie tego prania z pralki i składanie rzeczy. I jak się okazuje, ta czynność, czyli składanie rzeczy, jest czynnością najtrudniejszą, bo robot ma do czynienia z przedmiotami miękkimi, elastycznymi. I to jest bardzo duże wyzwanie dla robota. Natomiast to, co usłyszałem w tym ośrodku i to, co mną wstrząsnęło, to po pierwsze, ośrodek działa dwadzieścia dni. Tak, dwadzieścia dni. dwadzieścia dni wszystkiego. A pracuje tam sporo ludzi, sporo tych trenerów i cała zabawa polega na tym, żeby powtarzać czynności powielokroć, a te dane, które generowane są podczas realizowania zadań, są zbierane oczywiście gdzieś tam w chmurze i potem obrabiane dzięki sztucznej inteligencji. I one będą tworzyć za jakiś czas taką zbiorową o, wiedzę, zbiorowe pojmowanie wszystkich maszyn połączonych do tego systemu. Ale co jest jeszcze bardziej ciekawe, to tutaj rozwijana jest taka nowa forma biznesu, Biznesu na odległość, biznesu na dystans, czyli mamy maszynę, mamy robota, który no w, dzięki połączeniu z chmurą posiada pewien zasób informacji, pewien zasób umiejętności zachowywania się w różnych sytuacjach. Pralka, sprzątanie, gotowanie, pomoc w toalecie na przykład osobie starszej albo, albo z problemami z poruszaniem. Ale mamy też opcję, gdzie na przykład mamy osobę starszą w, w Chinach albo w Stanach Zjednoczonych i mamy operatora na Filipinach albo w Indiach, albo w Polsce. I ta osoba, ten operator na życzenie może zrealizować online zadanie, wyprać, wyprasować, posprzątać. No. A, no i też widziałem maszynę, która mnie bardzo zainteresowała, czyli e, maszynę do akupresury. Robota, który wykonuje akupresurę połączoną z taką quasi-akupunkturą elektryczną. To, to rzecz, która na pewno bardzo szybko zacznie się pojawiać w różnych miejscach na świecie. Zdecydowanie sam chętnie z takich urządzeń korzystać będę, bo wiadomo, że z fizjoterapeutami jest różnie, to znaczy z ich dostępnością. A, no cóż, cóż mogę powiedzieć. Był wyścig robotów, było robocie auto, a mam nadzieję jeszcze pokazać takie bardzo proste roboty w bardzo prostym hotelu, w którym mieszkam. A taka idea, a architektura Zen i a, design Zen obowiązuje w tym hotelu, też zupełnie rzecz nowa w Chinach. Kurczę, no cały czas chodzi mi po głowie to, że o, zobaczcie Państwo, to są Chiny za mną teraz. To są Chiny sprzed lat, a to są Chiny w tym samym miejscu z teraz. O, i w końcu zrozumiałem też, dlaczego ten ośrodek robotyki znajduje się tutaj, a nie w jakimś innym miejscu Pekinu. Otóż wokół tego kompleksu hutniczego, który przerobiono na sale widowiskowe, biura, lofty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj wokół cały czas istnieje mnóstwo firm, które specjalizują się w produkcji różnych um, jak to nazwać, części, tak, części metalowych. A między innymi łożyska. Łożyska kulkowe. Nie ma robota bez łożysk kulkowych. Są tutaj też firmy, które produkują różnego rodzaju silniki elektryczne, od mikroskopijnych po bardzo duże. I znowu nie ma robota, przynajmniej współcześnie, nie ma robota bez silników elektrycznych. I to wszystko tutaj jest w odległości dwudziestu do trzydziestu kilometrów od tego miejsca. Maks dwudziestu do trzydziestu kilometrów. I dlatego też takie projekty, takie koncepty, takie rzeczy mogą się tutaj rozwijać w tym tempie, w jakim się rozwijają, bo z jednej strony jest ogromne wsparcie państwa, a ja nie mam na to czasu i nie mam też takiego refleksu, żeby chwytać te momenty, kiedy pokazuje się na przykład w wiadomościach telewizyjnych kolejne jakieś historie związane z robotyką przemysłową, czy też tą humanoidalną. To jest w tej chwili priorytet państwowy. Więc te firmy naprawdę dostają wiele środków i wiele wsparcia. I właśnie na tym polega no jakby cała zabawa tutaj, że, że państwo to rozumie, to jest priorytet państwa, w związku z tym państwo wykłada pieniądze, nie do końca oceniając z góry, czy jakiś projekt ma sens, czy nie ma sensu. Urzędnicy tutaj, mam wrażenie, zrozumieli dawno, że to nie jest ich rola, a tą rolę spełnia rynek, bo za jakiś czas się okaże, kto tak naprawdę jest w te klocki dobry, kto tak naprawdę sobie radzi. To rynek. Inne firmy robotyczne, które będą kupowały części, podzespoły, patenty, licencje tych, tych najlepszych. To będzie wskaźnik, to będzie miernik, a nie to, czy urzędnikowi się jakieś rozwiązanie podoba, czy nie. W związku z tym, tak jak widzę, niektóre z tych firm, moim zdaniem, idą złą drogą, niewłaściwą, albo otwierają drzwi, które już dawno otwarto gdzie indziej, na przykład w Szanghaju, ale to chyba nie ma znaczenia, ponieważ mamy tych firm, podejrzewam, że już setki, a może nawet tysiące tych takich firm jak ta, którą odwiedziłem przed chwilą, i one wszystkie dostają wsparcie, one wszystkie dostają pieniądze, one wszystkie dostają jakieś budżety, jakieś budżety, to nie są budżety tysiąc pięćset złotych dziennie, tylko naprawdę budżety. I, no i walczą. I będzie dokładnie to samo, co było w komputerach, telefonach, co było w, w motocyklach, rowerach najpierw, a potem w samochodach. Dzisiaj to jest w samochodach.
I dzisiaj się zaczyna w robotach. No i co? I w, w, wniosek starego zgreda, zgryźliwca, łysego, że no nie ma nas tutaj. To jest coś, co mnie naprawdę bardzo boli. Bo, bo powinniśmy być tutaj. Dlatego, że to jest chyba najlepsze środowisko, żeby rozwijać robotykę po prostu. Z jednej strony właśnie przez to, że jest zaplecze i, i to wsparcie, z drugiej strony, no, <laughs> ponieważ to jest przyszłość. I w, no nie ma sensu zaczynać od początku, tak? Tutaj już wiele rzeczy przebadano, odkryto, sprawdzono, zaimplementowano. Więc po co zaczynać ten marsz z piwnicy, skoro można zacząć z drugiego, trzeciego piętra? No właśnie, tylko z kim przekonywać do tego, żeby tutaj no, nawiązać współpracę chociażby w obszarze akademickim, firma, firma. Wydaje się, mnie się wydaje, że to jest oczywiste i że to, kurczę, tutaj powinniśmy naprawdę bardzo wiele robić, żeby, żeby tutaj się zakotwiczyć po prostu, bez względu na to, jakie są szajby polityczne, bo szajby szajbami, <laughs> a ten a, film zwany rzeczywistością, on no, sobie dalej leci, po prostu. E, według swojego planu, zgodnie ze swoją dynamiką. No i tak jak powtarzam od lat, powinniśmy funkcjonować i, i działać tak, żeby korzystać z tego wszystkiego, z czego skorzystać można dla naszego własnego dobra wspólnego, czyli tego, tego dobra polskiego tak zwanego. O, taka gruba nuta, ale niestety za każdym razem, jak jestem w takich miejscach, to coś takiego przychodzi mi do głowy, że powinniśmy jednak zacząć myśleć o tym dobru wspólnym. A, a to już zupełnie inny temat, bo właśnie też już nawet w pierwszych dniach mojego pobytu obecnego w Chinach mam wrażenie, że też od Chińczyków moglibyśmy się zacząć uczyć, co to jest tożsamość. Ale to już zupełnie inny temat, temat osobny, o którym być może opowiem. A być może nie, bo nie zdążę, bo za chwilę znowu są kolejne wydarzenia, nowe sprawy. Tutaj w zasadzie też jest tak, że co sześć osiem godzin zmieniają się scenariusze, zmieniają się historie.
Sytuacja jest dynamiczna, a to dlatego, że w-, z pewnymi firmami się umawiamy, te firmy mają też swoje priorytety, swoje zadania, swoje obowiązki. Ja jestem po prostu jeden Leszek Ślazyk i niekoniecznie muszę być, pomimo tego, że jestem mile widziany i witany, to niekoniecznie akurat muszę być ważniejszy niż no, historie, które dotyczą funkcjonowania poszczególnych firm, poszczególnych projektów. A tak, tak się też i dzisiaj zdarzyło, czyli w, dzisiaj też musieliśmy zmienić swoje plany, ponieważ się okazało, że przesuwamy zdjęcia z końcówki kwietnia na jutro. I tyle. Mam nadzieję, że jutro będzie nieco pogoda lepsza, bo dzisiaj jest niebo zachmurzone, trochę mży. Mm. Ale też nie wiem, czy ta pogoda nam będzie do czegoś potrzebna, bo pierwotnie mieliśmy robić zdjęcia dotyczące trenowania dronów. Dronów, które zaczynają pełnić funkcję kuriera i dostarczają, przede wszystkim dostarczają przesyłki z jedzeniem w dużych miastach takich jak Pekin. A to w związku z tym, że rozwija się tutaj w Chinach coś, co się nazywa Low Altitude Economy, czyli ekonomia niskich pułapów, pułapów do tysiąca metrów. I według tego założenia już niebawem w większości chińskich dużych miast niebo będzie wyglądać jak w filmach science fiction, czyli będzie no, nad głowami sporo aparatów latających różnego typu. Nie tylko dronów, które będą przewoziły różnego rodzaju przesyłki, ale również dronów, które będą transportować ludzi. Nie wiem, czy mi się uda dotrzeć do firmy EHang. Taką miałem nadzieję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Firma EHang to jest pierwsza w Chinach firma, która dostała zgodę na pilotażowe przeloty z ludźmi. Jeżeli ten pilotaż się powiedzie, no to już w tym roku prawdopodobnie rozpocznie się komercyjne użytkowanie dronów, dwuosobowych dronów sterowanych autonomicznie, latających w wielkich chińskich miastach. Tak się zamyślam, bo czeka mnie znów kilka historii, kilka spotkań i troszeczkę też gęstość tych spotkań, tych emocji jest no, spora.
Zupełnie nieprzystająca też charakterem, jakością, istotą do tego, czym zajmujemy się. Ja również się tym zajmuję u siebie w domu. I z tej perspektywy, z perspektywy dawnej huty pekińskiej, mam wrażenie, że zajmujemy się sprawami zupełnie nieistotnymi. I ponownie jestem w Pekinie, wciąż w miejscu, które nazywa się Królestwo Stali, a jest miejscem, gdzie jeszcze całkiem niedawno funkcjonowała największa w Pekinie huta. A dzisiaj to miejsce, w którym rozwija się roboty różnego rodzaju, nie tylko humanoidalne roboty, które służą już obecnie między innymi w rolnictwie, w energetyce, w medycynie i tak dalej, i tak dalej. Ale oprócz tego, że są tutaj roboty i firmy robotyczne, to znajduje się tutaj również biuro Liu Cixina, autora Problemu Trzech Ciał, książki znanej również i w Polsce, głównie dzięki serialowi. I jest to miejsce, gdzie co roku odbywa się wielka konwencja science fiction. Zbierają się tutaj a, chińskie kluby fanów literatury science fiction i e, filmów, komiksów, a wszystkiego tego, co z science fiction jest związane. Niestety nie udało mi się umówić z Liu Cixinem, a to dlatego tylko, że dopiero <laughs> przed chwilą się dowiedziałem, że ma on tutaj swoje biuro. A muszę się podzielić tym obrazem, przełączam kamerę i pokażę wam, co się tutaj wyprawia. No i tak mniej więcej wygląda jeden z zakątków tego gigantycznego miejsca poświęconego literaturze science fiction, filmom science fiction. Macie tutaj absolutnie wszystko, jeżeli chodzi o science and fiction.
Miejsca podobne do tych, które znane są z filmów, z książek, a to nie science fiction, to po prostu skrzyneczka z powerbankami do telefonów do wynajęcia i jakiś zakątek, w którym powstają, o, chociażby takie potwory. A dowiedziałem się, że raz w roku będę miał prawdopodobnie film z otwarcia ostatniej takiej imprezy. A odbywają się tutaj konwencje, naprawdę wielkie, wielkie konwencje fanów science fiction. A wielkie, dlatego że na takie konwencje przychodzi tutaj tysiące, tysiące ludzi. A i to, co mnie zafascynowało, to, co mnie zafrapowało i o czym wcześniej gdzieś tutaj mówiłem, nie wiem, czy na tym nagraniu, czy na którymś wcześniejszym, a cała zabawa polega na tym, że a, Chińczycy nagle się okazało, dla mnie nagle, dla nich nie. A Chińczycy zrozumieli to, o czym ja staram się mówić od dłuższego czasu, a, czyli świat cyferek to, to świat cyferek, techniki, e, inżynierii, obliczeń. Ale jeżeli w tym świecie nie ma wyobraźni, nie ma fantazji, nie ma tego szaleństwa, które związane jest z wymyślaniem rzeczy dziwnych, niezwykłych, przekraczaniem granic, no to ten świat inżynierii staje się martwy. Być może Chińczycy wyciągnęli wnioski z, ze swojej przeszłości. A być może się mylę. W końcu jestem człowiekiem, mogę się mylić. Natomiast to, co mnie naprawdę urzeka, to to, że w jednym miejscu połączono ze sobą firmy, firmy, które pracują nad realnymi, konkretnymi rozwiązaniami, a no i takie postaci jak Liu Cixin. Postać nie byle jaka. No i znowu tutaj a, inna historia, która podczas tej podróży mi się mm, a, w jakiś sposób a, zaczęła krystalizować, e, przez przypadek absolutny. E, to historia dotycząca w ogóle funkcjonowania sztuki a, artystów we współczesnych Chinach.
Tutaj też jest wiele obszarów, o których w ogóle nie mamy pojęcia, których też nie rozumiemy. No bo jak możemy rozumieć coś, czego nie znamy, czego nie widzimy, czego nie doświadczamy? Ostatnio pisałem na Chiny dwadzieścia cztery o fenomenie miniseriali tych takich w soap opera w wersji TikTokowej, gdzie odcinek trwa może osiem, może dziesięć minut. Odcinków jest dwadzieścia pięć i to jest cała opowieść. Natomiast w Chinach funkcjonuje coraz intensywniej taka sztuka przez duże S. A, i też e, sztuka coraz bardziej wyrafinowana. To, czego nie było jeszcze całkiem niedawno, jeżeli chodzi o Chiny, chociażby w obszarze muzyki, którą szczególnie się interesuję, to się zmienia. Jest coraz więcej zespołów, które grają muzykę nie dość, że ambitną, to jeszcze coraz bardziej oryginalną. I znowu to, o czym mówiłem całkiem przed chwileczką, czyli kwestia tożsamości. Chińczycy stają się coraz bardziej tożsami, coraz bardziej pewni siebie, coraz bardziej w siebie wierzą i coraz bardziej doceniają swoje własne dziedzictwo. No i to jest prawdopodobnie jedna z tych rzeczy, których moglibyśmy się od Chińczyków również uczyć. Ale o tym będę opowiadał przy innej okazji. A tymczasem z miejsca, w którym swoje biuro ma między innymi Liu Cixin i jakieś dziesięć firm zajmujących się robotami humanoidalnymi. A, i tutaj właśnie kolejna konferencja.